Hej, siemanko, witam was w kolejnym odcinku i na co byśmy chcieli zwrócić w tym momencie uwagę? Na to, że Horda, mimo iż ma mniej punktów kontrolnych, bardzo mocno wysunęła się do przodu. Nadal jest w posiadaniu Kargat. Tutaj Dark Horda bardziej skupiła się na walce w Outlandzie, co przyczyniło się do ich jednego wielkiego upadku. Trolle nie przeszły do ich jako sojusznicy. Natomiast oni sami, tutaj nie ingerując się w sprawy krasnoludów, powoli przesuwają się w różne tereny tutaj Azeroth. Zajęli sobie właśnie w Northrend bazę Warsong i teraz dodają sobie Alliance w postaci Warlord Zilla. Accept the Dragon into the Horde, but the Forsaken and Blood Elves will be unable to join you. I to może być ciekawe, bo teraz będą w sojuszu, a akurat oni dostają srogi wpierdol. No ale nieważne. Zobaczmy, jak to wygląda. With Morgoth's death, Warlord Zilla has assumed command of the Dragonmaw clan in a bid to usurp the clan's demonic ties, bla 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 bla, loyal to the Horde. A krwawe elfy nadal nie mają bazy. Mają tylko 3 punkty kontrolne. Powinni pójść w Illidari. W tym momencie powinni pójść w Illidari. Albo poczekać i mieć dodatkowe bonusy jako Wretched. I dołączyć do Płonącego Legionu, które by było dla nich bardzo dobrym motywem. O, wow, moment. Ashbringer został stworzony. O, panie. No to będzie ciekawe. Bo został przetopiony, forged, został wykuty Ashbringer. Nice. Tutaj krasnoludy sobie poradziły bez problemu z Dragonmaw Clanem. Następna w kolejce będzie Horda, więc tutaj nasz kolega z Hordy, znany jako Marcius, musi bardzo mocno uważać, tym bardziej, że ta część została zniszczona przez Tedemiena, który naprawdę srogo się rozprzestrzenia wszędzie. Praktycznie cały Outland będzie jego, bo już zostały tylko dwa punkty kontrolne w posiadaniu Hordy, Dark Hordy i to jest właśnie tutaj. O, ten punkt kontrolny. I tutaj ma Tora Gorfin. Ja myślałem, że to jest Teor Gorfin. Niestety nie. O, jest, jednak jest Teor Gorfin. Dobra, no i tutaj ten punkt. Czyli za chwilę Dark Horda zdechnie, więc tutaj musi bardzo, bardzo uważać. Ale zobaczmy, jak tutaj sobie chłopaki radzą. Oj, nie to, nie to, nie to, nie to, nie to, nie to, nie to. Kurczę, czemu wciskając spację muszę tak się przeteleportowywać? Dobra. Lep.
Zaatakowali wroga.
Aż sobie spowolnię, żebyśmy mogli lepiej to widzieć. 15 FPS-ów to jest lepsze niż 5. Właśnie fajnie to wygląda, jak to wszystko zdycha.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Kurczę, ja tutaj widzę srogą przewagę po stronie Hordy. Tylko Gorn, nie wiem, jakoś chyba się gubi w polu bitwy. Arthas na 7. To już jest całkiem dobry level, więc tutaj trzeba spokojnie z nim trzymać sztamę. Drektar, Thrall, Gorn. Gdzie jest ten dupek?
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Się zastanawiam, co tu się stało, że on ledwo żyje, ale no dobra, mniejsza. Upsi. Praktycznie pierwsza linia wojsk z plagi padła. To już jest moment, w którym oni powinni zacząć uciekać. Panie, dużo, dużo strat, dużo strat. Horda bardzo dobrze się tutaj wytrasuje na tym terenie. Za późno na te rzeźnie. Za późno. Stanowczo. To jest już akurat przegrana sytuacja, więc lepiej jak Arthas stąd ucieknie. Może coś próbować, ale to będzie stanowczo. I wanted peace. Chciałem pokoju.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Ale z kim? To jest właśnie ciekawe, co tutaj się dzieje, bo tutaj widzę, o, Garitosa i Morgaina bijącego tutaj. Dziwię się, że krasnoludy nie podeszły tutaj, żeby Thundermara odbudować. <clears throat> Przy pomocy odpowiedniego zakupu w
Sojusznika potrzebuje pomocy.
sklepiku można tutaj otworzyć te wrota i tutaj się przenieść. Dobra, lecimy dalej. Jedna rzeźnia padła, ale od razu też produkcja się wstrzymała. Czyżby znaczyło to, że kontra nie ma pieniędzy?
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
I tak się też stało, nie ma pieniędzy. Zilla has launched the Core Corn Vanguard in the Dragonblight. Co? Wow, wróć, wróć. She has placed to 8 hoarding tutaj. Seven has concocts a dark arrow specially made for the Dark Knight Arthas. With it shows to execute her revenge. Aha. Ja chcę zobaczyć, gdzie Aha, znaczy, że ona się poświęciła i zginęła. Warlordzilla, tak? No dobra, tego akurat nie wiem, co to się stało, ale Aleksandros Morgan sobie tutaj popyla. Tutaj nie wiem, czemu wylądował Ren Blackhand i będzie chyba wkurzał, bo sobie level nabijał, chociaż to też wygląda jakoś bez sensu. Tak samo. Aha, tutaj tu jest po prostu różowy, sorry. <laughs> Dobra, wróćmy jednak do tego widoku. Zobaczmy, co tu się dzieje. Gilneas zostało zjedzone.
Bezczeszczą nasz święty gaj.
Horda tutaj sobie całkiem dobrze radziła. Do momentu, w którym nie przyszli. Oh my god, I'm dead, Scourge and could come to me. Ale z której strony? Nie rozumiem. Ale że niby gdzie przyszli? A? I? Fuck. Fuck yeah. Nie wiem. Kurwa, coś mi ściemniasz.
Bezczeszczą nasz święty gaj.
Dobra, zostańmy jednak przy tym, co tutaj się dzieje. Kilka wskrzeszonych plugastw. Ważne jest teraz, żeby oni się wycofali i tutaj budynki zaczęły produkować wojsko, o ile jest posiadane pieniędzy.
Zaatakowali wroga.
Ma sporo pieniędzy, więc tutaj powinien zacząć budować, no. No Gorho, man. No. No.
Bezczeszczą nasz święty gaj.
Nie wiem. Trochę tak dziwnie. O, tutaj Dragon Clan się zbudował. Więc o to chodziło. Tak? Albo nie. No, ale tutaj już walczył trochę na dwa fronty, więc o. Duża ilość katapult. Ciekawe, czy ulepszyli je, bo one powinny zadawać jeszcze takie obrażenia do obszarowe.
Bezczeszczą nasz święty gaj.
To już w ogóle byłby trzos. Dobrze, jakby teraz się wycofali. Dobrze, mają trala. Tutaj wieżyczki pozwolą na dodatkowe obrażenia.
Zaatakowali wroga. Bezczeszczą nasz święty gaj.
Krwawe elfy zmieniły się w Wretched, więc tutaj będą musieli trochę inaczej pograć. Chociaż nie wiem, czy on w ogóle jeszcze gra. Jo, gra, bo tutaj widzimy, że zmniejsza się ilość tych umiejek. Okay, good. Okay, never mind, they didn't attack me. No, jest szansa, że im się uda z tego wyjść cało. Tym bardziej, że o, Dragon Clan przyszedł, więc tutaj już bardzo, bardzo fajnie. Bardzo piątka. Problem polega na tym, że to wszystko zdechło. <laughs> Hehe. Ale dodatkowa pomoc ze strony Dranosza Saurfanga bardzo będzie przydatna. Dragon Clan nie ma praktycznie żadnego punktu kontrolnego.
Jak to się kolokwialnie mówi, są w totalnej ciemnej dupie. Ua. Ua. Oni weszli do Alliance? Nie wiem, ale to wygląda bardzo ciekawie, że tutaj się napierdalają i muszą teraz jak najlepiej wykorzystać ten przyczółek. Muszą przyczółek. Muszą jak najlepiej wykorzystać tą ciasną bramę, żeby tutaj się nie dać zniszczyć.
Bezczeszczą nasz święty gaj.
I teraz mnie to tak bardzo ciekawi. Muszę to sprawdzić. Bo Alliance ma tylko 4 punkty kontrolne, tylko nawet nie wiem gdzie. Nie tu. O, tutaj. Nie, nie są w sojuszu, to po pierwsze. Forsaken idą tutaj, czy będzie tutaj jakaś konfrontacja? Raczej nie. Ja widzę jasno-niebieski, nie wiem czemu. Tutaj, aha. Tutaj przyszli. Mają High Elfsów. No dobra. Wracamy do tego. O, tutaj fajnie prąd poleciał.
Bezczeszczą nasz święty gaj.
Horda tutaj wygrywa. To już jest, tu mają już za dużo jednostek, żeby to przegrać.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Chociaż nigdy nie wiadomo, bo tutaj Gorn jest... Znaczy Saurfang tutaj stoi i tak nic sobie nie robi, aby się przydał nawet do walki. Bo to zawsze dodatkowe obrażenia robi, nie?
Nasz czempion. Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Kael'thas Sunstrider umarł. The Forsaken has conquered Andorhal and been conquered and fortified position with Lordaeron. No, Andorhal zajęli.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga. Bezczeszczą nasz święty gaj.
To jest teraz ciekawe, bo co się dzieje tutaj? Widzę, że część Gilneas tutaj przyszła sobie poatakować. Szkoda. To jest już takie wykorzystywanie. Jak idzie trollom? No, nie wiem. Nie wiem nawet... Bo tutaj Eripik nie został w ogóle zaatakowane. Ale mimo to nie ma wojska. Tutaj się nic nie dzieje. Zul'Aman jest jakże nieprzejęte. Trolle całkiem dobrze się trzymają.
Dobra, ja się przelecę tutaj po bohaterach. Okej, ci są tutaj na wyspie. Zajmują to, co zbudowały elfy. Dobra, czyli tutaj nic ciekawego. Kontra. Kontra jest... Aha, sorry, myślałem, że to jest Silvermoon. Nie Silvermoon, tylko Silverhand. Arthas na dziewiątym, bardzo fajnie. Varimathras, Deferok, Balnazar, czyli podstawowa trójka. A gdzie oni podróżują? Tutaj są. Matylda. Jak tam twój Arugal Saurfang i Gengrayman? No dobrze, nic wielkiego. Magni, Bronzebeard i Falstad żyją. Gandalf. No tutaj już wygląda gorzej, chociaż... O panie, jak oni zaatakują, ale czekaj, oni są w przymierzu? Nie. To będzie trochę dziwne. Dobra, tutaj Garrosh, Thrall, Drek'Thar, Gorn, wszyscy są. Kel'Thuzad. Tu. Gdzie nasi bohaterowie? Tutaj mamy... O, bardzo ładnie. Tu mamy Księgę Medivha. Tutaj powinni popierdzielać ci Netrezimowie i przyglądać się Kel'Thuzadowi i spróbować go zniszczyć. O, ma jeszcze Anvina's Essence. Nice. No to może oczyścić sobie studnię. Tym bardziej, że nadal jest... Znaczy ona jest zajęta przez trolle, ale nie jest jakoś mega oblegana. Dobra. Kel'Thuzad. Masz Veresę Windrunner. Jestem ciekaw, czy ona ma jakieś fajne rzeczy. Iron Fuel Bow. Jakieś takie podstawowe bonusiki. I Alexandros Mograine. No to ciekawe. Nigdy nie spotkałem się z tym, żeby ktoś poszedł w Alliance. Tutaj trolle już widzieliśmy. Oj, wróć. I Tordin. Oho. Tutaj jest Warlordzilla, która przeszła z hordy tutaj. Saurfang, no i Nekros Skullcrusher, który nie żyje. Więc kontynuujmy to, co się tu dzieje.
Bezczeszczą nasz święty gaj. Bezczeszczą nasz święty gaj.
Oni powinni zainwestować w jakieś jednostki walczące na odległość, bo praktycznie tutaj są tylko walczące wręcz. To daje im małą przewagę na polu bitwy. Gdyż jednostki takie jak wozy mięsa są atakowane przez smoczki.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Potrzebujecie biesów podziemi.
Bezczeszczą nasz święty gaj.
O! O panie! Thrall padł! Jak Killzone został przyzwany?
Bezczeszczą nasz święty gaj. Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
To jest ciekawe, co to się stało. Co to się stało, że się zesrało? Zabrakło kasy? Nie. No trale już nie przyzwają, nie przyzwią, nie mogą przyzwać. Jest Gorn, jest Rektar i Garrosh. Ale oni nawet tego tutaj nie rozbudowują. Coś nie rozumiem, jaki był zamysł tego wszystkiego. Mieli dużą szansę wygrać. Weszli w Truhordę. No tego już nie przeżywają.
Atakują nasze miasto! Jesteśmy atakowani!
A, to.
Atakują nasze miasto! Jesteśmy atakowani!
O, to była ładna walka hordy. No niestety nie wyszło. Tam już jest dobijanie tutaj, a tutaj jest cały czas przejmowanie przez Forsakenów. Dobra, skoro tak przejeżdżając szybko zobaczę, jak to wygląda sytuacja. Tutaj Akilzon się bawi. Tutaj nic. Tutaj to było easy, bo oni się na to nawet nie skupiali. Dark Horda nadal nie weszła. No tutaj kilka jednostek. No nie wiem w ogóle, co tu się spieprza. No ale okej. Zobaczmy, jak tutaj się to skończy. Ten gateway. Bye bye.
Atakują nasze miasto! Zginął bohater ze sprzymierzonej armii.
No.
Atakują nasze miasto!
Nice.
Jesteśmy atakowani! Atakują nasze miasto!
O, ci idą na Dark Horda. No to będzie easy.